Ruch wahadłowy przed nami. Droga z Ogrodzieńca w kierunku Pilicy. A tamten na czerwonym, patrz, poszedł, widzisz?
Kurwa.
No, puste widzi, to co będzie stał? No, jakie jest, widzisz, podejście do przepisów, no kuźwa.
No i
No, zwróćcie uwagę tutaj, jak wygląda to wahadełko. Całkowicie, można powiedzieć, zjeżdżamy z drogi. Jest taki, przez to jest wahadło, bo bardzo wąski taki łącznik został zrobiony przez ten wykop. No i odwołanie zakazów, czyli zakazu wyprzedzania, ograniczenia do 30 km na godzinę.